Cześć, z tej strony Mateusz. Jak widzicie, dzisiaj mam przed sobą MacBooka, a to z tej okazji, że wreszcie można powiedzieć pojawia się na moim kanale odświeżony macowy poradnik. Wraca tak naprawdę po kilku latach, a dokładnie po 4,5 roku. W międzyczasie był też poradnik w wersji e-book, natomiast z różnych względów on został usunięty z iBooks. No ale przede wszystkim też Wy wyraziliście wielką chęć do tego, abym nagrał właśnie znowu taką serię macowego poradnika, w którym pokazywałbym, jak wygląda ten system macOS od podszewki, jak to wszystko na nim działa, jak się w nim generalnie odnaleźć po przesiadce z Windowsa, bo najczęściej właśnie osoby przesiadają się z Windowsa. Jak mówię, będzie to seria, bo podzieliłem ją tak naprawdę na kilka odcinków, minimum kilka odcinków. Jeśli będziecie chcieli więcej, jakieś kolejne tematy, to oczywiście jestem w stanie w miarę swoich możliwości nagrać jakieś dodatkowe właśnie filmy, ale w dniu dzisiejszym będzie to takie wprowadzenie do systemu macOS, do tego, jak wygląda ten cały interfejs, jak się w nim odnaleźć zaraz po przesiadce. Tyle z mojego wstępu, zapraszam Was już do oglądania. No i tak to wygląda, tak wygląda biurko na macOS. Pierwsze pytanie, jakie zawsze się pojawia, czy można zmienić tapetę i czy da się to zrobić za darmo? Oczywiście, że się da, możemy sobie wejść, zmienić tło biurka i mamy do wyboru kilka naprawdę fajnych tapet. Takie luźne wprowadzenie, teraz będzie poważniej, a przynajmniej mam taką nadzieję. Jak widzicie, troszeczkę inaczej to wygląda aniżeli na Windowsie. Nie chodzi tutaj o brak ikon, których nie mam na pulpicie, na biurku, bo to jest już, można powiedzieć, moja indywidualna sprawa, że w zasadzie mam jeden katalog, bo katalogi to są tak naprawdę foldery, jeśli chodzi znowu o Windowsa. Natomiast generalnie na Macu przechowuje się wszystko w doku, w tym doku, który widzicie tutaj, tym doku, który można powiedzieć jest tak fajnie powiększany, to oczywiście można personalizować, można wielkość tego powiększenia ustawiać w preferencjach systemowych, czyli w ustawieniach. To jest wszystko do kustomizacji tak naprawdę. Natomiast generalnie filozofia jest taka, że wszystkie programy, w których częściej korzystacie, mają wędrować do doka i w momencie, w którym po prostu będziecie mieli potrzebę skorzystania z jakiegoś programu, no to sobie wędrujecie do tego paska i z niego klik przyciskacie i jest otwarty. Będąc już przy tym doku, warto też powiedzieć, że część z tych ikon ma takie kropeczki. Te kropeczki sygnalizują programy, które są otwarte. Jak widzicie, ja akurat wszystkie tutaj zminimalizowałem, żeby nam tutaj się nie krzątały. Natomiast jeśli dany program dość często używacie, ale w danej chwili jest wyłączony, to oczywiście tej kropeczki nie będzie. Tak generalnie można ogarniać swoje biurko, porządek na nim. Natomiast jeśli nie lubicie tak robić, to oczywiście te wszystkie programy mogą być włączone, mogą być jakby na pulpicie pokazane. Nie jest to za bardzo estetyczne, natomiast można się łatwo też odnaleźć ze względu na to, że mamy coś takiego jak Mission Control, czyli między innymi za pomocą przycisku F3, po kliknięciu go wszystkie programy pokazują nam się i mamy możliwość takiego zobaczenia z perspektywy ich i od razu przejścia sobie w ten konkretny, którego akurat teraz potrzebujemy. To jest naprawdę rewelacyjna funkcja i z czasem po w zasadzie kilku godzinach od razu każdy Mac user będzie z niej chciał skorzystać ze względu na to, że jest to naprawdę niezwykle komfortowe. Jak widzicie, mam tutaj też biurko 1, 2, 3. To jest też taka kolejna filozofia Może mniej znana z Windowsa, ale na Macu dość mocno zakorzeniona, to znaczy, że możecie mieć biurko, na którym pracujecie, dajmy na to tutaj z mailem czy z jakimś internetem, natomiast na drugim biurku, między innymi też za pomocą gestu można się do niego dostać, albo właśnie przez Mission Control, możecie mieć otwarty całkiem inny plik, to znaczy tutaj sobie na przykład otwierać FaceTime'a i rozmawiać z kimś, albo mieć, nie wiem, odpaloną jakąś grę, chociaż na Macu się nie gra, w zasadzie to jest też mit, ale no na Maca generalnie nie ma dużo gier, tak można w skrócie od razu powiedzieć, ale to może w innym filmie poruszę. Natomiast generalnie chodzi o to, że fajnie jest pracować na kilku biurkach z kilkoma jakby różnymi programami i nie wchodzić tak naprawdę w paradę innemu programowi i wtedy to jest chyba najbardziej czytelne. Tak jak mówię, generalnie poruszamy się za pomocą gestów, w zasadzie dużo rzeczy robimy za pomocą gestów, ale to później Wam pokażę w tym systemie, aby po prostu łatwiej i szybciej się korzystało z niego. Z mojej strony może być też małe niedopowiedzenie ze względu na to, że ja lubię naprawdę mieć porządek na tym biurku i nie trzymam tu wszystkich plików, z jakimi pracowałem przez ostatnie pół roku. Natomiast jeśli Wy macie taką potrzebę i lubicie generalnie mieć wszystko na tym pulpicie, to nie ma żadnego z tym problemu. Możecie zarówno tutaj wklejać jakieś pliki, jakieś pliki tekstowe, obojętnie co, możecie nawet sobie robić jakieś skróty, albo tworzyć właśnie katalogi poprzez kliknięcie prawym przyciskiem na nowy katalog i pyk, od razu on się utworzy. Możemy w zasadzie to też zrobić. Jak widzicie, i możemy sobie tutaj grupować też różne pliki. Omawiając dock, pominąłem taki jeden bardzo ważny program. To w zasadzie nie jest program, można powiedzieć taka zakładka, Launchpad, czyli można powiedzieć widok taki iPhone'owski, z iOS-a znany, te ikonki, rozmieszczenie tych ikonek. W Macu generalnie używa się tego dodatkowo, ale oczywiście jeśli komuś z Was tak bardziej pasuje przeglądanie Waszych programów, które macie zainstalowane, to można oczywiście jak najbardziej to robić. A obok samego Launchpada mamy Findera, czyli można powiedzieć taki mój komputer, zbiór wszystkich naszych plików, które mamy na tym komputerze. One są ładnie tutaj podgrupowane, jeśli chodzi o programy, dokumenty, muzykę i tak dalej. Oczywiście ze względów moich prywatności nie chcę Wam pokazywać różnych tutaj plików, dlatego to jest zamazane. A na samej górze, jak widzicie, mam dyski od chmur, mam OneDrive'a, iCloud Drive i w sumie jeszcze tu powinien być Dropbox, ale chyba jest schowany, bo to też oczywiście wszystko można personalizować. W preferencjach można tak naprawdę zarządzać sobie, co ma być w pasku bocznym. Teraz w zasadzie też się uruchomiły tagi i to jest dobry moment chyba, żeby o nich powiedzieć. Możecie sobie generalnie tagować wszystkie wasze pliki, aby na przykład rzeczy do pracy grupować na kolor żółty, rzeczy do domu tagować na kolor zielony i tak dalej. Dzięki temu będziecie mieć łatwy, szybszy dostęp tak naprawdę do nich. Kolejną rzeczą, a w zasadzie rzeczami jest górny pasek. Zajmijmy się tą lewą stroną. To jest generalnie kolejna rzecz z filozofii Apple. To znaczy każdy program, z którym pracujecie, ma swoje menu, ale menu, które jest zgromadzone zawsze po lewej stronie, po lewej górnej stronie właśnie biurka. Jak widzicie, tutaj mamy aktualnie Finder, bo tak naprawdę jesteśmy w systemie, można powiedzieć. Natomiast jeśli sobie wejdę na przykład w Pages, czyli takiego Worda z Windowsa znanego, od razu przeskoczyliśmy, jak widzieliście, też na inne biurko, bo on na innym biurku był odpalony, ale to nie ma znaczenia oczywiście.
Tutaj od razu w tym menu pojawił nam się pasek konkretny do tego programu, czyli mamy tutaj Pages, możemy sobie plik zapisać, zedytować, wstawić, formatować, uporządkować i tak dalej. Przejdziemy sobie do Mac App Store, to jak widzicie, ten pasek od razu się też zmienia na pasek personalizowany pod dany program. To jest dość inna koncepcja od tej, którą Windows jakby wytwarza, więc warto się tego nauczyć, że wszystkich opcji tak naprawdę zawsze będziemy do konkretnego programu poszukiwać zawsze w tym lewym górnym rogu. W lewym górnym rogu też mamy takie jabłko. Jabłko, które ma pod sobą kilka opcji, z których raczej mniej korzystamy, ale są tutaj ważne opcje. Jak widzicie, możemy tutaj sobie wylogować użytkownika, przełączyć się na innego, wyłączyć komputer, uruchomić ponownie. W zasadzie Maca się nie wyłącza. Większość użytkowników raczej usypia swoje Maci ze względu na to, że one od razu wstają dzięki swoim parametrom, a także systemowi, ale o tym może w innym odcinku. Generalnie możecie zawsze go uśpić albo skrótem klawiszowym, albo właśnie przez tą komendę uśpij, albo w przypadku MacBooków kliknięcia po prostu klapki ekranu. Możemy też wymusić koniec pewnych programów. Na Macu się w zasadzie nie zacinają programy, ale mówię w zasadzie, no bo czasami się zdarza, że narzucicie mu tyle różnych procesów, że po prostu coś się zatnie. Tak się czasami nawet na Macu zdarza. No i wtedy możecie sobie go wymusić i on musi po prostu, system mu każe i to jest taka siła, że on nie może tego odrzucić i w momencie od razu nam się ten program zamknie. Mamy też taką ważną funkcję jak na przykład ten Mac, który nam pokazuje różne parametry odnośnie naszego komputera, czyli najbardziej podstawowe. Najczęściej się to otwiera w momencie, w którym ktoś na przykład sprzedaje swojego Maca i chce sobie przypomnieć, jakie w ogóle miał parametry. Mamy tutaj też dostęp do monitorów, które są podłączone do tego komputera, ale to oczywiście w przypadku MacBooka będzie tylko jeden monitor. Pamięć masowa, możemy tutaj sobie zobaczyć, ile mamy zajętej, możemy też nią zarządzać, ale to już są takie bardziej szczegółowe rzeczy, nie chcę się w nie wdawać, tam po prostu możecie sobie zobaczyć, co ile miejsca zajmuje dokumenty, muzyka i tak dalej. Mamy też wsparcie w postaci tego, że będziemy wiedzieć, do czego się odwołać, jeśli będziemy potrzebować konkretnej pomocy, ale to już są też takie dość małe szczegóły. No i tak jak Wam powiedziałem, u góry mamy jeden, a w zasadzie dwa paski, bo jak widzicie, on jest oddzielony może taką niepisaną linią, ze względu na to, że tutaj mamy też małe takie programy, które są generalnie odpalone w tle. Akurat ta ikonka oznacza, że nagrywam ekran ze względu na to, żeby Wam to pokazywać, ale mam odpalone różne programy, jak na przykład Dropbox, 1Password, jest pokazana bateria, to znaczy ile zostało mi pracy z takim dodatkowym programem, bo jak widzicie, tutaj jest oficjalna taka statystyka z MacBooka, z jakby programu od Apple. Mamy też wejście do Wi-Fi, aby się móc podłączyć do jakiejś sieci, do Bluetootha, do AirPlaya, kofeina do wyłączania ekranu, ale generalnie w tym pasku po prawej stronie chodzi o to, że mam tutaj pokazane programy, które są zakorzenione w tle, gdzieś tam działają, ale my ich tak naprawdę nie widzimy ani tutaj, żeby one były odpalone, ani gdzieś tutaj na biurku. Obok tego mamy ikonkę Siri, która w naszym kraju jest dość mało rozpoznawalna ze względu na brak języka polskiego, natomiast generalnie można z niej korzystać i ona też ma bardzo dużo funkcji. Na końcu mam taki przycisk do centrum powiadomień.
Mamy tutaj tak naprawdę widgety, które powiadamiają nas o różnych rzeczach, które nas interesują, na przykład giełda, czy waluty, pogoda i tak dalej. Mamy też jakiś kalkulator, ale będziemy mieć też na przykład jakieś powiadomienia, które schodziły do nas w ciągu ostatnich godzin, ostatnich dni i tak dalej. Będziemy sobie mogli je tutaj przeglądać, maile czy jakieś na przykład tweety. Tak generalnie prezentuje się sam interfejs Maca, ale warto też odpowiedzieć na kilka takich pytań, jak na przykład to, jak Mac jest mocno personalizowalny, jeśli tak w ogóle można odmienić to słowo. Natomiast chyba wiecie, o co mi chodzi. Chodzi o to, że każdy użytkownik generalnie chce zrobić coś pod siebie. O ile na iOSie jest to dość ograniczone, o tyle na Macu nie ma z tym żadnego problemu. Wchodzimy sobie w preferencje systemowe i tak naprawdę mamy dość duże pole do popisu, tak jak mamy dość duże pole do popisu, jeśli chodzi o instalację programów, czy to właśnie z Mac App Store, czy także z internetu. Nie ma z tym żadnego problemu. Jeśli instalujecie coś z internetu, musicie być bardziej czujni, aby nie ściągnąć jakiegoś wirusa, niepotrzebnego oprogramowania, ale o tym powiem w innym filmie. Natomiast generalnie możecie ten system maksymalnie personalizować. Mamy też opcję terminala, jeśli interesuje ten system bardziej profesjonalnych użytkowników, to mogą z niego też korzystać. Tutaj jest też w sumie dobry moment na odpowiedzenie na drugie pytanie, czy na Macu za wszystko trzeba płacić, za jakieś aplikacje, programy i tak dalej. Oczywiście, że nie. Mamy w Mac App Store sekcję płatnych i bezpłatnych programów, o których nawiasem mówiąc też będę chciał powiedzieć w osobnym filmie, natomiast na samym systemie też są zainstalowane jakieś podstawowe programy do pracy biurowej, jak na przykład Pages, Keynote oraz Numbers, czyli odpowiednio Word, PowerPoint oraz Excel. Oraz mamy program iMovie, który służy na przykład do montażu filmu, GarageBand do tworzenia takiej prostej muzyki, można powiedzieć mało skomplikowanej, więc generalnie takie podstawowe oprogramowanie jest już zainstalowane na komputerze, a jeśli chcecie jakieś dodatkowe, to możecie je bez problemu ściągnąć we własnym zakresie z internetu, w to już jakby nie wnikam, natomiast trzeba jasno pamiętać o tym, że musicie uważać wtedy, co ściągacie i co instalujecie na tym komputerze. I to było w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek wprowadzenia tak naprawdę do interfejsu macOSa. Będę w kolejnych filmach chciał Wam pokazać poszczególne rzeczy związane m.in. z bezpieczeństwem, z programami i tak dalej. Jeśli interesuje Was jakiś temat, to tak jak mówiłem na początku, możecie zasugerować coś w komentarzach. Jeśli będzie duża potrzeba, to postaram się właśnie spełnić jakby Waszą prośbę i nagrać jakiś dodatkowy film na właśnie wybrany przez Was konkretny temat. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się Wam pomóc. Ode mnie to na tyle, do zobaczenia, cześć!